Ale ja nieładnie wyglądam tutaj w tej bluzie do tego wszystkiego. Short! My jesteśmy namiętni, ale masz brzuch taki jak ja. Ale pięknie. Tak, szesnaście lat czy siedemnaście lat. Boże, ja nigdy nie wiem, wiecie? <laughs> Co będziemy rozgrzebywać? <laughs> Ile lat? Matko kochana, ja chyba muszę nagrywać jakoś w tą stronę, bo ja się nie mogę skupić. Ten łeb to mi, ten łeb to mi się wyrwie. Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Matka, jak tu ciemno, dobra. Bierzemy odkurzacz. Uwielbiam takie dni, gdy sobie pomagamy z Laurką i robię mielone. O tych mielonych powiem wam za chwilę, ale w moim jutrzejszym dniu. Dzisiaj już tego nie będę nagrywać, tylko jutro. I dzisiaj właśnie robię obiad na dwa trzy dni. Ramen robimy. Wiecie, kaczka, wołowina, kurczak, trochę kapusty, ząbek czosnku, imbir. No nie będę wymieniać, ramen był nieraz już, pachnie cudownie. I to są najwspanialsze mielone mojej teściowej. Tutaj jest trochę wody, teraz to przykrywamy, one się tutaj tak próżą. Powiem wam o nich jutro rano. Teraz sytuacja dnia następnego. Ziemniaczki z masełkiem, z koperkiem. Tu są właśnie te mielone. Tutaj mamy surówkę, marchewka, troszeczkę cebuli, jabłko takie większe, olej, sól, pieprz i odrobinę cukru. Kapusta kiszona, nie wiem czy mówiłam. Właśnie już zjedliśmy trochę ramenu, przepyszny wyszedł. I dalej, słuchajcie, mamy następną sytuację. Dawid był dzisiaj na rynku, kaszanka jeszcze ciepła. Ogólnie wziął trochę więcej, bo zrobimy sobie w któryś dzień do obiadu, wiecie, z ziemniaczkiem. Pomidory i naprawdę to już są fajne pomidory teraz, już tak pachnie. I wziął do zamrożenia, bo mi się pokończyło prawie, została mi resztka. To jest kilka pęczków koperku i kilka pęczków pietruszki, także ryneczek i jeszcze oczywiście przepyszne ziemniaczki. Tu jest ta moja witryna z tymi kwiatami i jak widzicie, tu jest lampka i próbuję je trochę doświetlać, ja tą lampkę później stawiam w innym miejscu, bo mówiłam wam, że zamówiłam fajne właśnie do przyklejenia tutaj do środka. Mieliśmy robić sami, ale te, które znalazłam na AliExpress, okazały się sto razy lepsze i niestety wysyłka będzie dopiero mniej więcej na czternastego kwietnia, dlatego muszę je trochę podoświetlać. Potem tą lampę daję często też tutaj do góry trochę, żeby oni tam mieli, wiecie, no tak, żeby nikt nie był pokrzywdzony i każdy ten, co potrzebuje, miał odpowiednią ilość światła. Jeszcze to zamówienie z Castoramy nie dojechało, co mówiłam wam, że tutaj będą inne półki. No jeszcze się tutaj dużo pozmienia, jak widzicie, nawet jeszcze nikt nie został przesadzony, ale wczoraj czytałam i oglądałam w sumie taki fajny filmik na YouTubie osoby, która ma rośliny, żeby rzeczywiście od razu jak przyjadą do domu, to żeby nawet postały z dwa tygodnie, żeby je dopiero przesadzić, żeby one się porządnie zaklimatyzowały i wtedy je yy, przesadzić. Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Matka, jak tu ciemno, dobra, bierzemy odkurzacz. Idziemy do góry. O matko. Przeszkoda na schodach. Mir Mirex i Mir Szmirex. Czy pan mógłby zejść ze schodów? Co?
Pani Malwina, a pani, a pani to skąd? Odkurzyłam i stwierdziłam, że to jest ten moment, w którym nagram teraz to, co będę nagrywać, dlatego że za chwilę idę umyć podłogi wszędzie. Dawid poszedł z Laurką do babci, także będę mogła wszystko w spokoju sobie zrobić. I właśnie, słuchajcie, byłam teraz tutaj w pokoju, gdzie mam różne takie jeszcze osłonki i doniczki i tam jest jeszcze jedna torba, muszę zaraz ją przejrzeć, powyciągać, no bo trochę tych osłonek i doniczek będę potrzebowała. Mam w planie przesadzić dzisiaj chociaż część kwiatów. Yy, tutaj są osłonki, takie, które powyciągałam. Mam jeszcze dużo tych osłonek, także no trochę tam tego wszystkiego będzie. Na razie co udało mi się znaleźć, to po prostu wyciągnęłam. Później pójdę i wyciągnę jeszcze więcej. A teraz oficjalnie chciałabym Was zaprosić do, do efektu końcowego naszej łazienki. W końcu nareszcie, słuchajcie, wisi lustro. W ogóle wisi jeszcze inaczej. I są lampy. Nie przedłużajmy, chodźmy. Najpierw wejdziemy w zapalone. Tutaj nie będę już wszystkiego pokazywać. A, pokażę Wam, że jeszcze udało mi się dorwać bluszcz tutaj do tej, to jest ogólnie, to nie jest doniczka, tylko to się oficjalnie nazywa wazon, a to jest y, świeczka. To było z H i M. Tutaj można ładnie ręczniczki ułożyć na przykład dla gości, jak przyjdą. I nie wiem, czy ten bluszcz nie jest zbyt bujny tu, co? Tak trochę przysłonił, chociaż nie, no tutaj z tej strony jak się wchodzi, to akurat... No okej, dobra, ale słuchajcie. I teraz tak, oryginalnie z tyłu, bo wiecie, myłam, no to... <laughs> Uwaga, obkręcam was. Tadam! Ale ja nieładnie wyglądam tutaj w tej bluzie do tego wszystkiego. No dobra, to czekajcie, tak żeby może mnie było akurat mniej widać. Zobaczcie, tak wygląda lustro. I teraz widzicie to, nie? Widzicie to? Lustro nachodzi jednak tutaj na pasek. Chcieliśmy, i ogólnie tak było od samego początku, żeby to lustro wisiało nad paskiem, nie? Żeby nie było zasłonięte. Teraz jak podejdę do lustra, no to widzę się, tak? Widzę siebie, zobaczcie, o, idealnie. A w momencie, gdybyśmy to podnieśli tutaj, no to ja już bym się widziała prawie tylko tutaj dotąd. No to o kant dupy mi takie lustro wtedy, nie? I po prostu stwierdziliśmy, że to musi tak być. Jakoś nie żga to w oczy, chociaż teraz mnie żga chyba. <laughs> No dobra, już tak musi być, no nie wyobrażam sobie, jakby ono było wyżej. My mamy takie ogromne płytki, nie? No i my zdecydowaliśmy się na przycinkę u góry, nie chcieliśmy przycinki na dole. To jest oczywiście kwestia sporna z tego, co w ogóle wiem po remoncie łazienki, dlatego my chcieliśmy tak, a nie inaczej. I ogólnie powiem Wam, że w tym modelu płytek, jeżeli ktoś miał taki pasek na środku, to większość ludzi, w sumie nie widziałam ani jednego zdjęcia, żeby ktoś robił docinkę tych płytek na dole. Żeby ten pasek był niżej. On jest wtedy, bo te płytki mają sześćdziesiąt centymetrów i one wtedy, ten pasek wychodzi na metr dwadzieścia, nie? No to to jest dosyć wysoko właśnie. I przez to, gdybyśmy podnieśli jeszcze to lustro, no to zobaczcie, jak ja podchodzę, to patrzcie, no pięknie się widzę, prawda? A w momencie, gdyby ono było tu, nie, no ja sobie tego nie wyobrażam. Powiem Wam, że jestem bardzo, ale bardzo zadowolona z wymiany tego lustra, bo wiecie, kto nie wie, to jeszcze raz szybko mówię.
Przyjechało lustro w czarnej ramie, ktoś się po prostu pomylił, no nieważne. Tamta rama była grubsza. Oni wprowadzili cienką ramę, tylko okazało się, że ona jest bez oświetlenia. Ale z racji tego, że się pomylili i tak dalej, chcą wprowadzić to do oferty, postanowili, że zrobią dla mnie takie lustro w cienkiej ramie, ale będę musiała na nie poczekać dwa trzy tygodnie. No i tak właśnie czekałam. Stwierdziłam, że już czekałam tyle, to poczekam idealnie na to, co chcę mieć i cienka rama. Powiem Wam, że lepiej wygląda niż ta grubsza. Oczywiście według mnie mi się bardzo, ale to bardzo podoba. I tu są dwie lampy, które tak wyglądają. I czekajcie, jak ja może zgaszę teraz jedno, a zapalimy Wam... O, już się nawet nauczyłam. Widzicie? Jak delikatnie, subtelnie. Ta barwa światła Wy możecie widzieć jako zimną. Ona nie jest zimna, ona nie jest ciepła. Ciepłą byście widzieli w sumie w kamerze, bo kamera od razu by takie żółte zrobiła. To nie jest ciepła, tylko to jest neutralna. Lustro ma bardzo delikatne oświetlenie i tak jak Wam mówiłam, ja nie chciałam mieć ym, tych bajerów dotykowych, dlatego że to lustro by było cały czas upieprzone, a że tutaj mamy pod ręką, o cyk, i tu mamy drugie zapalanie tych lampek. O, i teraz się świecą same lampy. O, ale jarzy, nie? No kamera tak będzie trochę... Czekajcie, zapalę Wam teraz lustro. O, widzicie? Jaki delikatny, subtelny, naprawdę bardzo fajnie wyglądający efekt. W kamerze bardzo jest rozjaśnione tutaj, nie? Ale uwierzcie mi, że to te lampy, ja podchodzę i ja nie muszę oczu mrużyć, nie? Że mnie coś razi. Dlatego ja nie chciałam tych takich przeszklonych, przeźroczystych, o, nie przeszklonych, przeźroczystych, bo ja mam wrażenie, że po prostu wtedy musisz stać w okularach, bo tak daje po gałach żarówka, że aż oczy bolą. Dlatego ja chciałam takie przemglone i bardzo ładnie to wygląda. Proszę bardzo. Ryszard. Ryszard! Droniu! Ryszard. Widzicie? Tu kamera oddaje żółty odcień, bo tutaj jest w tych ciepła barwa zrobiona. Ryszard, co idziesz się kąpać? Tu jest ciepła barwa zrobiona, a tutaj jest neutralna i w żarówkach też jest neutralna. Nie mam nigdzie zimnej, tylko mam neutralną barwę. Barwy są do wyboru ciepła, zimna i neutralna. Neutralna to jest taka, która oddaje najbardziej naturalne światło, takie, wiecie, słoneczne z dworu. On się chyba jednak będzie kąpał. Ja usiądę jeszcze na chwilę na klopie. Zobaczcie. No przepięknie, no bardzo mi się podoba. Boże święty, jestem tak zachwycona. No łazienka ile była teraz? Trzy tygodnie już, tak? Po remoncie i czekaliśmy na to lustro? Jakoś tak to było, nie? I słuchajcie, <laughs> powiem Wam szczerze, że korzystanie z łazienki, w której nie ma lustra, to było po prostu... To był horror. Kąpiel w wannie nie była taka, jak być powinna. Tak samo usiąść na klopie bez lustra to była masakra, naprawdę, no za przeproszeniem, aż się źle człowiek załatwiał. Ryszard!
Ty draniu. Rysiu, podsadzić cię? No proszę, y, ja bym prosiła jednak o jakąś taką rozwagę w tym domu. Ryszard, my jesteśmy namiętni, ale masz brzuch taki jak ja. Ale serio powiem Wam szczerze, że korzystanie z łazienki, która nie ma lustra, a powinna mieć w ogóle taka, ona się większa od razu zrobiła. Cieszę się, że to lustro jest w ogóle duże. I teraz tak, pierwsza, nie, to jeszcze nawiążę do tego, że mm, łazienka bez lustra. No ktoś może powiedzieć, że jak w bloku są łazienki, jak są łazienki w bloku, to często są dwie na przykład, nie? I w jednej jest po prostu sam kibelek, w którym nie ma lustra, wiecie, jest tylko wchodzicie, klop, drzwi, papier toaletowy, szczotka do kibla i nic więcej tam nie ma, nie ma lustra, nie? No, no tak, są takie, ale ja mówię o takiej normalnej, przestronnej łazience, że jakby nie było lustra, to dla mnie było po prostu głupio usiąść na kiblu nawet. Jak się kąpałam w wannie, to tak tu się relaksowałam, ale gdzieś tu kopuła mi zaczęła pracować, że coś tu jest nie halo, czegoś tu brakuje, jakoś tak to dziwnie <laughs> wygląda. I teraz kolejny komunikat jest taki, że pojawi się w przyszłym tygodniu ten film, w którym powiem Wam cały kosztorys łazienki. Ryszard, co ci tak grzeje? Rysiu. I wtedy właśnie powiem Wam mniej więcej rzeczy, które pamiętam. No na przykład powiem Wam to lustro, z jakiej jest firmy, bardzo dobrze wykonane, bardzo fajne to lustro. I to jest lustro, które, tamto lustro, które było i odesłałam, było sto centymetrów, a to jest sto pięć centymetrów. Dlatego, że to w cienkiej ramie po prostu mieli do cięcia jakieś tam inne, dobra, ja nie wiem, ja się na tym nie znam, no ale widocznie tak musiało być. I wtedy w cienkiej ramie jest na przykład osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć, sto pięć. Ale pięknie. Naprawdę, to mi się tak podoba. Ja jestem bardzo zadowolona. To jest tak, jak miało wyglądać. Nawet chyba piękny. Ryszard, ty draniu. Ryszard. Czy chcesz, czy nie chcesz, to musisz. A teraz bardzo szybko powiem Wam jeszcze raz o tym... Ojej, Ryszard, kłaki. Puh. Powiem Wam o przepisie na te mielone, bo ja na początku filmu chyba mówiłam, że Wam powiem, a jeszcze nie powiedziałam, bo tu się trzeba było ekscytować tym wszystkim. Te mielone to są najwspanialsze mielone. Ten przepis już był kilka lat temu na moim kanale. To są najlepsze mielone, jakie ja jadłam od szesnastu lat, bo ja szesnaście lat tutaj już jestem. Tak, szesnaście lat czy siedemnaście lat. Boże, ja nigdy nie wiem, wiecie? <laughs> Co będziemy rozgrzebywać, <laughs> ile lat. Tak, mięso najlepiej pomieszane, wie-, wołowo, wieprzowe. Same wołowe bym nie polecała, lepiej wołowo-wieprzowe, jeżeli już to samo wieprzowe. Ilość nie powiem Wam, ja wam po prostu powiem, co trzeba dać. Ja też zawsze to robię na oko. Macie mięso. Już powybieracie sobie, jakie chcecie. Smażycie cebulkę. Mały ogień, żeby się fajnie zeszkliła. Dajecie najlepiej, bardzo fajnie jest dać masło klarowane do smażenia. Jak nie, no to dajecie to, co chcecie. Możecie dać do tego świeży, przeciśnięty ząbek czosnku, chyba że robicie dużą ilość z jakiegoś kilograma, to nawet dwa dajcie.
Tylko czosnek do smażenia cebuli później trochę, żeby się nie przypalił. No tak ładnie, że ja wam nie powiem tego przepisu. Bez kitu. A tam już niektórzy kartka długopis spisują, a ja tu się zachwycam. Ale naprawdę, no Boże, no kwestia gustu, no komuś się może nie podobać. No w nosie to mam, ja jestem zachwycona tą łazienką. Po prostu jest taka, jaka chciałam, żeby była. No jest po prostu piękna. No jak później potrzebuję jakąś bułę namoczyć i najlepiej namoczyć ją y, trochę w mleku, trochę y, w tym, trochę w wodzie. Y, zawsze daję troszeczkę cieplejsze to, żeby to się szybciej namoczyło. I moczymy i odciskacie ją, nie? Ale nie odciskacie jej tak, nie odciskacie jej tak, że jest suchy wiór, tylko niech ona będzie sobie troszeczkę wilgotna ta buła. Nie to, że trzymacie i tu leci ciurem, tylko żeby było czuć, że tam jeszcze coś w środku jest i wtedy wrzucacie te bułki do środka. No jedno jajo albo dwa jaja, no to tak już zależy, jak macie kilogram, to ze dwa jaja mogą być. Sól, pieprz, możecie wsypać cebulę suszoną jeszcze, możecie dać koniecznie zieloną natkę pietruszki, suszonej nigdy nie dawałam, zawsze wolałam dać świeżą. Majeranek i mimo, że daliście do smażenia cebuli czosnek, to trochę granulowanego też tam pokropić, tak, nie? I teraz kluczowe i najważniejsze w tym całym mięsie jest jego wyrobienie. To nie jest tak, że słuchajcie, zakasacie rękawy, no, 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 wymieszane. Nie. To ma być, wiecie co? To ma się takie, zrobić taka konsystencja prawie jak na pasztet. To ma być wyrobione. Możecie to walić, to mięso. Albo widziałam, że niektórzy to w mikserze ubijają nawet, więc kwestia już jak chcecie. I teraz to mięso powinno być naprawdę luźne. Znaczy nie to, że zupa, <laughs> ale powinno być wyczuwalnie luźne. I przez to te mielone będzie troszeczkę trudniej uformować, ale one będą tak miękkie i takie soczyste i takie wspaniałe, że po prostu klękaj ta narody. Więc jeżeli ktoś się bardzo, ale to bardzo boi takiej konsystencji, no to może sobie wsypać trochę bułki tartej, żeby to zgęścić, nie? Ale nie za bardzo, żebyśmy znowu, bo im więcej dacie, tym potem ten kotlet będzie taki, wiecie, no zbity po prostu, będzie taka twarda buła z tego, nie? A właśnie chodzi o to w nim, że jak wbijacie ten widelec, on jest taki rozpływający niczym żółtko, no nie, nie, no nie rozjeżdża się, ale jest naprawdę, no, mm, mięciutki. Matko kochana, ja chyba muszę nagrywać jakoś w tą stronę, bo ja się nie mogę skupić, ten łeb to mi, ten łeb to mi się wyrwie. Ojej, jaka ja jestem zadowolona. Jak już mamy to ciasto wyrobione, na talerz, na miskę, na co chcecie, bułkę tartą. No i ręce właśnie albo zwilżacie, albo olejem smarujecie, wtedy jest Wam łatwiej to ciasto takie y, mokre uformować po prostu pulpecika. Y, my nie robimy takich rasowych kulek, tylko takie, żeby były bardziej płaskie, wtedy nawet je łatwiej jest usmażyć. I patelnia ma być dobrze Rozgrzana, ale na takim średnim ogniu bym powiedziała. Te, ta temperatura ma być, wiecie, fest, ale nie taka maksymalna. Wrzucamy je, smażymy je, wrzucamy je, no smażymy je. One muszą być naprawdę lekko nawet, no nie przypalone, no tak, no ale no to tak wygląda, tak dobrze zrumienione muszą być. Naprawdę dobrze zrumienione. Potem na drugą stronę tą mędę, no to tak po trzy minuty, gdzieś z jednej strony musicie doglądać, nie? Jak za bardzo się będą paliły, no to przykręcamy, wiecie, regulujecie wtedy, nie? I bierzecie rondelek, tak jak widzieliście, no rondelek, no garnek, no chyba że macie mniej, no to rondelek. Wlewacie wody, no na oko, no jak macie garnuszek, no to tak, żeby tyle wody było. Podgrzewacie ją po prostu, włączacie, żeby się zaczęła gotować i przekładacie tam te mielone. Przykrywacie to. Jak już macie wszystkie te mielone, no to wtedy włączacie na taki minimalny ogień, żeby to tylko tak sobie, wiecie, pyrkało, żeby one się tak podparowywały w środku, pod tą pokrywką. No i tak z dwadzieścia minut, piętnaście możecie je sobie podtrzymać. Naprawdę taki fajny, minimalny ogień, żeby tak było widać, że tam wszystko w środku paruje sobie i uwierzcie mi, że to są, to są, to są tak piękne mielone, jak to moje lustro i te lampy. To jest to samo, no. Te mielone to nie są granaty, one są tak soczyste, tak smaczne. Naprawdę spróbujcie sobie koniecznie. Ja to kiedyś nagrywałam w jakimś vlogu kilka lat temu, ale chyba nie będę w stanie go znaleźć. Ryszard, ty droniu. No i powiem wam, że ten dywanik większy, czekajcie, jak wstanę, to będzie widać. Matko, ja mam problemy ze wstawaniem. A może światło zapalę, czekajcie, to duże. O, widzicie? On jest tutaj przy wannie. Ja po prostu jak wychodzę z wanny, to ja muszę mieć coś pod nogami. Ja nienawidzę wychodzić na płytki, gdy nie ma po prostu niczego i nie ma opcji. A jest świetny ten dywanik, świetny, naprawdę. I żałuję, że nie kupiłam tego od razu, tylko pokazywałam wam ostatnio w filmie, takie miałam dwie małe pipki, za przeproszeniem, i one tam gówno co dawały te dywaniki. Ledwo co można było dwie nogi położyć. <laughs> Jak fajnie, naprawdę. Dobra, słuchajcie, bo Dawid jest z Laurką. Ja idę umyć podłogi na dole. Dziękuję wam serdecznie za spędzony dzisiejszy dzień ze mną. Jeżeli macie ochotę i życzenie, to zostawcie subskrypcję, kciuka do góry i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć! <laughs> Aż sobie wodę puściłam. No Jezu, jak pięknie. Uuu. Ryszard, tu jest chyba romantycznie. Wychodzimy.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We